Jesteśmy na placu Axentowicza. Już niedługo zostaną wprowadzone tutaj bardzo poważne zmiany w organizacji ruchu drogowego, a to dlatego, że jest tutaj bardzo ciasno. W dni powszednie bardzo wiele osób szuka miejsca do zaparkowania i nie znajduje. Dlatego nowa organizacja ruchu ma pomóc tym parkującym i tym przejeżdżającym tymi ulicami. Na czym będą polegać te zmiany?
Zmiany będą polegały na wprowadzeniu na 7 odcinkach ulic ruchu jednokierunkowego. Ulica Grottgera będzie jednokierunkowa od ulicy Biernackiego do ulicy Kujawskiej oraz od ulicy Wyspiańskiego do ulicy Sienkiewicza. Dalej ulica Sienkiewicza będzie jednokierunkowa od ronda w kierunku ulicy Łobzowskiej. Ulica Wyspiańskiego będzie jednokierunkowa od placu Axentowicza w kierunku Grottgera. Podobnie jednokierunkowa od placu Axentowicza do Grottgera będzie ulica Biernackiego.
Ciasno, niemożność czasem wyjechania z jakiejś uliczki, na przykład z Sienkiewicza, gdzie blokują samochody, które wjeżdżają w przeciwległym kierunku.
Tu jest właśnie takie najgorsze skrzyżowanie. Nawet ja sama tutaj miałam stłuczkę, jechałam stąd. Tutaj stał wielki jeep, który zasłaniał dokładnie wszystko. Stamtąd nadjeżdżała Skoda. Ja dokładnie tak samo jak ten pan wyjechałam i tamten pan wjechał we mnie z impetem.
Ta ulica będzie jednokierunkowa w tą stronę, więc nie będzie już problemu dla osób, które skręcały w lewo. Skręcając w prawo, taki manewr jest dużo prostszy.
Dzień dobry. Czy pan tu często parkuje?
Prawie codziennie tutaj prowadzę gabinet stomatologiczny.
No i jak tu się parkuje?
Prowadzę go od 20 lat i z każdym rokiem jest coraz gorzej, coraz ciaśniej. Proszę zobaczyć, wszystkie rysy to jest wynik parkowania tutaj. Trochę się czuję jak w Paryżu, ale to nie o to chodzi. Jest coraz gorzej, pewnie będę jeździł rowerem.
To chodźmy obejrzeć te rysy. No tu jest piękna rysa.
To na Sienkiewicza. Nie zawsze się udaje zaparkować na Kościelnej. Tu jest plac Axentowicza, a tu jest kolega z Radia Kraków.
No i mamy kolegę z Radia Kraków. Czy to ty zarysowałeś samochód panu dentyście?
Oj, chyba nigdy nie ośmieliłbym się narazić dentyście, także mam alibi, byłem wtedy zupełnie gdzie indziej, ale faktycznie o drobną choćby kolizję tutaj jest nietrudno. Kierowcy, mimo że mogą nawet korzystać tutaj z parkingu komercyjnego, nie zawsze się na to decydują. Poruszanie się tu po okolicy jest faktycznie trudne.
Powinny być tutaj jakieś zmiany w organizacji ruchu.
Zdecydowanie tak. Jednokierunkowość w całym tym obszarze.
A ty często tutaj parkujesz?
Bardzo często, ponieważ pracuję w tym budynku w Radiu Kraków, jestem tutaj codziennie. Natomiast no, jestem szczęśliwym człowiekiem, jeżdżę rowerem, a na niego zawsze znajdzie się miejsce.
Parkowałaś kiedyś samochodem w tej okolicy?
No niekoniecznie, bo nie mam samochodu. Generalnie to chyba najlepiej chodzić pieszo po Krakowie i po tych okolicach również.
Po wysłuchaniu wszystkich naszych interlokutorów, no, wniosek nasuwa się sam, te zmiany są niezbędne. Kiedy można liczyć, że one nastąpią?
W ciągu 2 tygodni, około 6 sierpnia, będzie tu już obowiązywała nowa organizacja ruchu.
A mapka z nową organizacją ruchu będzie na naszej stronie internetowej. Proszę ją obejrzeć. Jeżeli Państwo mają jakieś sugestie, proszę wysłać maile. A maile należy wysyłać na adres programu Jedź Bezpiecznie.